Dzień dobry, witam Was już oficjalnie. Ja mam na imię Tomek. Będę Waszym przewodnikiem po tajnej sowieckiej kopalni uranu w Kletnie.
To skąd? A wie pan, u nas można pamiątki z całego kraju kupić, nie? Niedobra odpowiedź.
No tak, bo no u nas te agaty, cytryny, no to wiadomo, że to
Ale piękny jest ten.
No.
nie stąd.
Ale krzemień to jest tylko w Świętokrzyskim, tylko u nas.
Ale to tak.
Tak.
<laughs>
No.
Tak.
Tam był przez
Natomiast słuchajcie, miałem jakiś czas temu wycieczkę leśników samych. Cała grupa przyjechała sobie, oni tak na to patrzą, jak ja się ich pytał, oni mówią: słoje ściętego drzewa. Głównie krzemionkę, podstawowy budulec skorupy ziemskiej. Możecie zaobserwować kwarce białe mleczne, kwarce dymne, półprześwitujące, takie przezroczyste i kwarcyty.
Mhm. Mhm.
To są te brunatne laminy z dodatkiem tlenków żelaza. Gołym okiem w sztolni zaobserwujecie najwięcej. No i jest to istny kameleon, ze względu na to, że przyjmuje różną barwę w zależności od tego, z czym sąsiaduje.
Mhm.
W okolicach rudy żelaza zabarwia się miedzi. Jak myślicie, jaki kolor osiągnie?
Taki rudy, pomarańczowy.
Rudy pomarańczowy.
Miedź utlenia się na
Zielona.
Na zielono.
zielono. Ja mam w ręku taki zielony fluoryt, wygląda mniej więcej w ten sposób. Proszę do ręki sobie wziąć, przypatrzeć się z bliska i pokazać innym.
Ja tutaj widzę kilof. Można by tak coś sobie ten.
No właśnie nie można, powiem wam.
I to jest słuszna odpowiedź.
Słuchajcie, natomiast jak spojrzycie tutaj, w tą stronę, te czarne, takie ciemne laminy, to jest jego struktura wewnętrzna została zniszczona przez promieniowanie.
Mhm. Mhm.
Dlatego światło się inaczej w nim załamuje i on taką ciemną barwę uzyskuje. To była wskazówka dla górników, że w pobliżu będzie znajdowała się ruda uranu. Młoteczkiem, pani może sobie przyjechać, właśnie fluoryt, ametyst odnaleźć.
No ale
Po zimie zresztą wychodzą nowe, no nie?
Mm.
Bo to... Hałda jest 800 metrów stąd. Kiedy to organizujecie? W okresie wakacyjnym, ale można też przyjechać na własną rękę. Sobie zdjąć albo przytrzymać, ponieważ będziemy patrzeć do góry. Pod średniowiecznym szybem ma on około 18 metrów wysokości. Śmiało, chodźcie tutaj bliżej, bo ja się tutaj zapytam. Zabudowany deskami u góry.
Mhm.
Jak myślicie, co tam może być?
Gdzie?
No tu, u góry te dechy.
No to te chodniki takie?
Podłoga.
Pan tutaj zgadł dobrze, podłoga naszej kasy biletowej, staliście tam na tym.
Nie, to jest przecież staliśmy tam na tym.
Także wiecie już, co się dzieje z turystami, którzy nie płacą za bilety. Ja tak raz.
Sprzątane są raz w tygodniu.
Niektórzy z nas pytają, czy tam nie mamy toalety, bo tu coś przecieka.
A. <laughs>
Górnicy do sztolni w średniowieczu dostają się właśnie tędy. Opuszczają się na linach do tej dziury. Nie wchodzą tak jak my od tej strony, to było robione współcześnie na potrzeby zwiedzania.
W tamtym okresie czasu nie było w sztolni prądu w ogóle, więc
Oni opuszczają się na linach wydobycia.
O, no to już jest nowożytność.
No właśnie. Ale pneumatyka, nie?
No.
W tamtym okresie czasu doprowadzano przy pomocy węży z agregatów sprężone powietrze podłączone do takiej wiertnicy pneumatycznej. Górnik nawierca otwory o głębokości 40-50 cm, w takiej samej odległości od siebie. Jak ma to gotowe, przychodzi tutaj Sowiet, tak zwany dozymetrysta. Bierze sondę od licznika Geigera-Millera, wkłada w otwór, diagnozuje, czy występuje promieniowanie. Jeżeli nie stwierdzi, no to w otwory wkładają materiały wybuchowe, odstrzał i procedura się powtarza. W momencie, kiedy stwierdza występowanie promieniowania, woła tutaj górnika, no i on ręcznie przy pomocy kilofu zaczyna.
Dołu? Nie, od góry, od czarnej.
Jak jechali od dołu, to widać po lewej stronie takie familoki jak na Śląsku.
Jak
To osiedle wybudowali specjalnie dla pracowników tej kopalni. No i
No, po niemiecki pewnie, nie?
tak, takie widać typowa zabudowa.
Ale to właśnie kojarzę się to.
Jak słuchajcie, jedziecie od Stronia, było takie rondo i jechaliście tutaj na Kletno, po lewej stronie widać. Każdy taki sam, jeden przy drugim.
Mogą być.
To osiedle wybudowali specjalnie dla pracowników tej kopalni i w tamtym okresie czasu też było pilnowane przez wojsko, no bo nie chcieli, żeby wyszło na jaw to, co tutaj wydobywa. Jak tych puszek nazbierało się już na transport, z samochodami wywożą to pod Legnicę na lotnisko, stamtąd samolotami transportowane pod Moskwę do wzbogacenia. Wszystko, co tutaj wydobyli, no, zostało wywożone do Sowieckiego Sojuzu. Za waszymi plecami tutaj kilka sprzętów górniczych. U góry żółty aparat tlenowy, popularny słonik. Tutaj mamy aparaty ucieczkowe, ale z tego co mi wiadomo nie były prowadzone żadne akcje ratunkowe. Ponieważ to byli, można powiedzieć, że więźniowie, jak któregoś gdzieś przysypało, przewaliło, to trudno.
Tak.
Nawet go nie ratowali, po prostu byliśmy przechodzili na jego miejsce.
Słuchajcie, bo tutaj na przykład dlaczego przy pomocy własnych rąk nie wyjechali? Ponieważ to była siła robocza, a teraz tak.
A,
Tu pod konia, no specjalnie no koń się nie zmieści. Trzeba byłoby napierdzielać osiołek nie uciągnie. 1,5 tony waży załadowany taki wagonik, więc osiołek nie da rady. Wszystko ludzie, przy pomocy własnej. Uwaga na głowę.
Piotr, głowa, uważaj.
Po waszej prawej stronie jaskinia krasowa, czyli twór naturalny, bo na razie to wszystko, co przeszliśmy, chodźcie tutaj bliżej, bo on tam tu nie będą widzieć. Wszystko, co przeszliśmy, to było wydrążone przy pomocy ludzkich rąk, natomiast tutaj woda agresywna chemicznie z prawej strony od góry wpłynęła, wypłukała miękkie minerały w postaci węglanu wapnia. Wypłynęła tutaj dołem, lewą stroną, utworzyła jaskinię krasową. Dostała nazwę Kopalinka. Natomiast dalej wchodzimy na Wersale, ponieważ mamy marmury.
Mm.
W tym miejscu od góry możecie zaobserwować białą, różową i zieloną Mariannę.
O.
No właśnie, wszystkie trzy rodzaje tego marmuru w jednym miejscu.
Mhm.
To one tutaj były pozyskiwane dla Orańskiej. No i te nazwy cały czas funkcjonują w przemyśle kamieniarskim. Jak będziecie kupowali jakiś blat, parapet czy tam schody marmurowe, to mogą się nazywać biała czy różowa Marianna. No i właśnie one tutaj były pozyskiwane do budowy pałacu w Kamieńcu.
Zostało wycofane z produkcji przemysłowej. W sklepie
W sklepie tego już nie kupicie. Zobaczcie, jaki ultrafiolet przysłonie. Zapalę moją latarką. Jest to szkło, które ma zabarwienie takie zielonkawo-słomkowe. Jak coś takiego u babci, dziadka w kredensie albo na strychu zobaczycie, to bierzcie, bo to drogie jest.
Tak, pan tu idzie, to...
Taka cukiernica ze 300 potrafi kosztować, także dosyć sporo. Oczywiście pusta, bez cukru. Bo z cukrem teraz
To z cukrem
No, cukier też drogi.
dwa razy tyle.
teraz to ze 4.
Dwa razy tyle. No właśnie. W każdym bądź razie w sklepie nie kupicie, na jakichś giełdach staroci, ewentualnie na tych internetowych takich te, no bo tam kajdany czekają
Dobra, skakuj. No, poszło.
No właśnie, w sklepie nie można kupić, a u
już.
Klina klita załatwić
pana?
Było można kupić u góry, ale teraz mieliśmy ferie, pozyskujemy
lampę UV.
Aha.
to z czeskiej manufaktury, bo godziny czasu, żeby uśrednić ten wynik.
polskiej manufaktury nie robi.
Kształtuje się on na poziomie około 80 mikrosiewertów na godzinę. Dawka śmiertelna od 3,5 do 5 siewertów w krótkim czasie, także tutaj to promieniowanie jest niewielkie. To są tysięczne. Ale żeby mniej więcej Wam tak uświadomić, jaka energia drzemie w tej bryłce, która zawiera w sobie tylko 2 gramy uraninitu, przy tej gęstości ciężkości to będzie taka główka od szpilki. A jest to odpowiedzialne za uwolnienie energii przy spaleniu około 3 ton wysokokalorycznego węgla. Czyli dosyć sporo, jak na taki mały kamyczek.
Mhm.
Jak powoli licznik zacznę oddalać od blendy uranowej, promieniowanie zaczyna spadać wraz z kwadratem odległości. Czyli w odległości 1 metra od tego jesteśmy już bezpieczni. Słuchajcie, do czego uranu używamy jeszcze? Tu mieliście przykład jako barwnik do szkła. O bombie była już mowa, na pewno wszyscy wiecie. Najbardziej popularne. Na literę E.
Ekrany telewizyjne?
Nie.
Też świecą.
Energia w elektrowniach jądrowych. <laughs> Najbardziej popularne i mówiłem, że wszyscy wiecie.
A! <laughs>
No tak samo jak bomby w zasadzie.
No, wiesz, bomba ma inny, że tak powiem, zastosowanie.
Zastosowanie inne, ale działanie.
No właśnie, ale w medycynie na przykład.
O, to
Izotopy różnego rodzaju się wykorzystuje. W przemyśle zbrojeniowym. Pociski ze zubożonego uranu się robi. No a geolodzy wykorzystują go do datowania skał, ponieważ rozpad całkowity trwa 4,5 miliarda lat. On tyle czasu będzie cały czas promieniował do momentu, aż zamieni się w ołów. A nasza Ziemia ma 4,6 miliarda lat, więc możemy wnioskować, że było go dwa razy więcej na samym początku, jak nasza planeta się formowała.
Słuchajcie, te 120 kg wydobyte tutaj to było naprawdę niewiele. To było 5% wydobycia z całego Podkarkonoskiego. My jesteśmy oddziałem o 100 km na wschód oddalonym od zakładów przemysłowych R1 w Kowarach. No i tamte złoża były zdecydowanie.
Kolorem również, ponieważ ma taką polewę hematytową, żelazistą.
Jest tutaj szczotka kwarcowa, można sobie dotknąć, sprawdzić, dosyć szorstki w dotyku, jak pumeks czy papier ścierny. Dzieci jak dotykają, mówią, że język kota albo krowy też jest taki szorstki. Jeden chłopiec mi tu ostatnio powiedział, że u nich w szkole papier toaletowy jest taki szorstki, także chyba mają też szary ekologiczny, coś mi się zdaje.
Najtańszy papier.
Inni go pocieszyli, że się cieszy, że w ogóle mają, bo u nich wcale nie ma.
No.
Słuchajcie, wychodzimy z piekła, ja mówię na to miejsce piekło, bo występuje promieniowanie.
Mam szary papier jak nic.
Idziemy prosto do nieba.
A tak zapytam, co to jest?
No.
To jest różanka kalcytowa?
To są kwarce wszystko.
No właśnie, bo u nas też tego dużo występuje.
Kwarce. Taka żyła kwarcu.
No.
Tak, bo ty filmików nie robisz zdjęć?
Filmik robię, filmik. Zdjęcia też zresztą robię. Nietoperze tu są?
Pewnie. A co? No to chodź tu. Tu jest tu gdzie świecę.
Śpi, ale jaki mokry.
Hibernuję. W tej chwili zamknę, bo zaraz zamykam, gaszę światło i jadę do domu. Nie ma, że boli. Słuchajcie, niebo, ponieważ mamy tutaj dosyć dużą żyłę fluorytową.
Mhm.
Wybarwioną na błękitno, niebiesko-fioletowo. Jak zwrócicie uwagę, to ona tutaj w tym miejscu pojawia się w ociosie i od razu widać charakterystyczne takie dwa brązowe pęknięcia. No to jak się przyjrzycie, to to pęknięcie leci tędy dookoła ociosu. Widać je wszędzie gołym okiem. Jak myślicie, co to takiego może być?
Ruda żelaza?
Nie.
A nie.
Nie. To, co się znajduje nad nami pod wpływem ruchów o jakiś metr osunęło się w dół. Zobaczcie, że ta żyła fluorytu w tym miejscu, gdzie są pęknięcia, się kończy. Tutaj nigdzie jej nie widać.
Mhm.
Dopiero tutaj się pojawia, leci dalej. Więc została przerwana i o jakiś metr osunęła się w dół.
Mhm.
A za waszymi plecami tutaj mamy kolejną ciekawą skałkę i tutaj to już na pewno zgadniecie, co to jest to fioletowe. Wy wiecie.
Ametyst.
Ametyst właśnie, czyli odmiana kwarcu.
Mhm.
W otoce kwarcu białego mlecznego utworzył się taki przekładaniec jak kebab. Była gadka o kebabie wcześniej, patrzcie. Co Turek stoi i kroi.
Mm.
Z rudą żelaza, no nie? Się wymieszał.
Mhm.
Na dole wszędobylski fluoryt. Teraz pytanie jest takie, w jaki sposób odróżnimy fluoryt od ametystu, ponieważ one kolorystycznie do siebie zbliżone, czyli nie po wyglądzie.
Nie. Po czymś innym.
Po składzie?
Nie.
Jeszcze raz, gdzie jest ten?
W jaki sposób odróżnimy ametyst od fluorytu? Nie po wyglądzie, bo kolorystycznie one mogą identycznie wyglądać, także...
Strukturą też się tak robi.
Słuchajcie, po twardości. No mamy 10-stopniową skalę Mohsa.
Aha.
Dychę ma diament, jest najtwardszym minerałem. Jedynkę ma talk, mitka to jest najmiększe. Ametyst jest dosyć twardy, jakimś metalowym po nim się jeździ, nie da się go zarysować. 7 w skali Mohsa.
Mhm.
Natomiast fluoryt jest bardzo kruchy. Jakbym go tak zajechał, zacznie się sypać, zaledwie czwóreczka.
Tak, łamie się. Mhm.
Czyli po tym możemy odróżnić. Słuchajcie, my znajdujemy się w punkcie 10 naszej wycieczki, ona tu dobiega końca. Ja mam nadzieję, że podobało Wam się w najbardziej kolorowej kopalni w Polsce, ponieważ nigdzie indziej gołym okiem nie zaobserwujecie tyle minerałów, co tutaj.